Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim materiale na moim kanale YouTube odnośnie moich singli z Rammsteina. No i nie tylko, bo w tym wypadku mamy kolejnego singla, jest to Lindemann Fish On. Tym razem nie Rammstein, tylko Lindemann, podkreślam. No i chciałbym jeszcze Wam szybciutko taką informację powiedzieć na początku tego materiału. W poprzednim odcinku, gdy dla Was nagrywałem taki nieoficjalny album zespołu Rammstein, ja na to mówiłem Pirat, powiedziałem Wam na końcu tam filmu, że będziemy sobie w następnych materiałach tylko i wyłącznie otwierać teraz płyty takie nowe stricte folii. Tak się składa, że ten singiel Lindemann Fish On jest używany. Powiem Wam szczerze, że on mi się tak trochę schował w szafce, gdzie przytrzymuję właśnie takie niedawno co kupione single. I powiem Wam szczerze, że myślałem, że to tyle właśnie z takich używanych, ale po skończonym materiału tamtym, jak skończyłem dla Was nagrywać, zacząłem sobie jeszcze e, tak na spokojnie przeglądać, które single jeszcze mam do nagrania i do pokazania dla Was. No i okazało się, że jeszcze mi się tutaj tak zwanie zdybał używany właśnie taki singielek Lindemann Fish On. Także chciałem, wa-, chciałem Was o tym poinformować jak coś, a tymczasem zapraszam do oglądania kolejnego singla. Więc mamy, proszę Państwa, Lindemanna, tutaj Fish On. E, co mogę Wam powiedzieć na temat tego singla? Zacznę na pewno od tego, że ciężko jest już zdobyć ten singiel. Dlaczego? Dlatego, że już go nie produkują. Produkcja tego singla, przypuszczam, była w latach dwa tysiące piętnastym. Aktualnie mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi. No i tak właśnie się prezentuje tutaj okładka z przodu. Mamy tutaj Lindemann, czyli tutaj jest Till oraz mamy tutaj gitarzystę Petera, który no już aktualnie nie jest w projekcie Lindemanna. Szkoda trochę, bo powiem Wam szczerze, że go bardzo lubiałem. No ale no trudno, chciał coś innego tworzyć, więc odszedł właśnie z projektu Lindemann. Tak się prezentuje ten singiel z boku. Mamy tu napisane Lindemann, Fish On oraz numery tutaj, e, tego singla. No i tak się prezentuje oczywiście ten singiel w tyle. Mamy tutaj trzy piosenki. No i pierwsza piosenka jest to Fish On, druga piosenka jest to Ghost Spot, Michael oraz trzecia piosenka jest to Price Aboard, Drago, coś tam, coś tam. Nie będę się produkował, yy, przeczytajcie sobie to po prostu na spokojnie, zróbcie sobie pauzę na tym filmie i sobie tam to doczytacie. Nie chcę tego kaleczyć, dlatego nie chcę tutaj jakoś się produkować dla Was. Tak, tak.
E, dobra, moi drodzy, otwórzmy sobie teraz tego singla. No niestety, singiel jest używany, ale podkreślam, ale, ale jest w stanie idealnym, proszę Państwa. Płyta nie ma żadnych rys. Przeglądałem sobie tą płytę kiedyś. Powiem Wam, że igła, totalna igła. To samo tyczy się opakowania. Wiadomo, jakieś tutaj ślady mogą być, przetarcia i tak dalej, prawda? Singiel ma już sporo lat, ale to jest naprawdę w wyśmienitym stanie, jak, jak na tyle lat. Ten, kto, ten, kto to posiadał, to musiał chyba dbać o to. Ja oczywiście też staram się kupować single cały czas nowe w folii, ale czasami się też tak nie da, dlatego staram się kupować w jak najlepszym stanie, jak już nie mam wyjścia, czyli tak zwanie te używane, tak? Tak. No i tak się prezentują w środku. Mamy tutaj taką płytę zieloną e, z napisem Lindemann oraz te wszystkie piosenki, które dla Was wcześniej wymieniłem, te trzy. No i płyta jest w takich kolorach zielonych, powiedzmy. No i tak trochę szczerze Wam powiem, że tutaj e, wali takim klimatem właśnie albumu Lindemann Killing Pills, który pojawił się w dwa tysiące piętnastym roku. Chodzi mi o to, że też takie mieliśmy stare zdjęcia na takich papierach, tutaj podpisane tytuły piosenek i tak dalej. No tutaj akurat nie mamy e, tytułu, tytułów piosenek, tylko mamy coś innego, ale powiem Wam, że od razu takie pierwsze skojarzenie właśnie z albumem Killing Pills. Także no moi drodzy, tak sprawa wygląda. Kolejny singiel leci do kolekcji. Dałem trochę pieniędzy za niego, ale powiem Wam szczerze, że warto, bo w tym momencie jest to mój przedostatni singiel i będę miał tak jakby full. W następnym materiale Wam pokażę jeszcze jeden singiel z Lindemanna. Nie będę Wam mówił, co to jest, ale w każdym bądź razie przedostatni singiel ma, to jest mój, który no już kończę w sumie, że tak powiem, historię z Lindemannem, bo na chwilę obecną mam już praktycznie wszystko, mam wszystkie albumy, mam wszystkie single, ale ostatni taki singiel pokażę Wam w ostatnim, yy, znaczy w ostatnim, w kolejnym materiale i to będzie w sumie taki kończący materiał właśnie zamykającą historię z Lindemannem. No chyba że coś w przyszłości wyjdzie, coś nowego, no to wiadomo, e, będę tutaj dla Was coś kręcił dalej, prawda? W każdym bądź razie temat Fish On już zamykamy. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję. No i zapraszam, zapraszam do komentowania tego filmu. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!